30 sekund, tak? Dobrze. Pozwolę sobie wstać. Mam dla pani prezent, pani Ewo. Chcę powiedzieć... Tak, chcę powiedzieć taką rzecz. Po kibicowsku ktokolwiek, kiedykolwiek nosił, zawieszał na szyi szalik Piasta Gliwice, nie może zawieszać na szyi szalika Górnika Zabrze. W związku z tym, w sumie my jesteśmy na ty, znamy się lata. Ewo, przekazuję ci w prezencie, żebyś nie zapomniała ten pierwotny szalik Piasta Gliwice.
Dziękujemy bardzo.
Drogi.
I tym samym. Nie, bo to. Nie, no to było pytanie i riposta pana Borysa. No, prosimy jednak, żebyśmy te zasady debaty szanowali i ich przestrzegali wobec wszystkich i przy kolejnej okazji będzie mogła pani poświęcić.
Serce mam tu, a ten szalik.